Krzysztof Dzierżanowski, zdecydowanie lepiej znany jako Bandziorek z Chłopaków do wzięcia, ma za sobą imponującą metamorfozę. Jeden z najbardziej znanych uczestników programu emitowanego na Polsat Play początkowo nie przykładał większej uwagi do dbania o siebie, czy pielęgnacji jako takiej. Z czasem wszystko się jednak zmieniło. Mężczyzna poznał Danusię i przepadł. Zaczął poświęcać więcej czasu dbaniu o siebie. Mało tego, nawet zrezygnował z używek. Trzeba przyznać, że takie zachowanie najlepiej świadczą o uczuciu i zaangażowaniu w związek. Trochę się nad tym zastanawiałem, ale mówię, dobra, nie piję. Powiedziałem, że nie i koniec. Ciężko było z początku, ale trzeba było postawić na swoim, mówił. Teraz Bandziorek w niczym nie przypomina siebie z początkowych sezonów Chłopaków do wzięcia. Zmianie uległo także miejsce zamieszkania. Wraz z ukochaną Danusią przeprowadzili się na Mazury. Mogą tu cieszyć się urokami okolicy i korzystać z piękna otaczającej ich przyrody. Wiele wskazuje na to, że udział w programie Chłopaki do wzięcia dla Bandziora swego rodzaju furtką do świata show biznesu. Mężczyzna miał bowiem niedawno okazję wystąpić w teledysku. Przedstawiamy wam kolejny teledysk. W roli głównej kolejny uczestnik serialu Chłopaki do wzięcia. Wcześniej Szczena, potem Jarek, teraz Bandziorek. Zobaczcie sami, jak wyszło, napisano w zapowiedzi najnowszej produkcji zespołu Młode Wilki. W teledysku doskonale widać, jaką metamorfozę przeszedł ostatnio Bandziorek. Trzeba przyznać, że wygląda świetnie. Zobacz także, Bandziorek z Chłopaków do wzięcia przeszedł metamorfozę. Nie do poznania. Bandziorek z Chłopaków do wzięcia podjął ważną decyzję. Było ciężko, chłopak do wzięcia miał zostać ojcem. W gabinecie lekarskim przeżył szok. Brutalna prawda wyszła na jaw.